<coughs> Witam w odcinku tier lista wszystkich sezonów Cobra Kai. Tak, sezonów Cobra Kai. Dawno oglądałem. A i zostawcie suba i lajka, komentarz. Eee, mam nadzieję, że będzie miał dużo wyświetleń ten film. Dziękuję za wszystkie wyświetlenia z Garden of Banban. Eee, dwa, znaczy zero. Aż osiemdziesiąt siedem, najpopularniejszy film wyszedł no tak krótko, tak niedawno, a tyle wyświetleń, więc ja się cieszę. No i co, przejdźmy do odcinka kolejnej tier listy. Dobra, mamy pierwszy sezon Cobra Kai, czyli Cobra Kai tak z, takie, takie pewnie, że po to, co było po Karate Kid, jak stare postacie z Karate Kid, jeżeli oglądaliście, może oglądaliście, bo to było chyba jakoś tak dawno temu, temu, ale ja oglądałem Karate Kid jeden, Karate Kid dwa, Karate Kid trzy, Cobra Kai, Cobra Kai dwa, Cobra Kai trzy, Cobra Kai cztery i Cobra Kai sześć, sezon szósty, czyli ten najnowszy, który wyszedł jakoś tak niedawno, jakoś tak dziesięć dni temu, dwanaście. No i co? Pierwszy sezon. Powstaje Cobra Kai. Poznajmy nowych postaci. Johnny, LaRusso, Daniel, Miguel Diaz i tym podobne. Tych sezonów najbardziej nie pamiętam, ale to było nagle Miyagi-Do miało być przeciwko, przeciwko sobie i Cobra Kai. E, ja pamiętam, że to było po prostu pierwszy sezon, jak dochodziły nowe osoby do Cobra Kai i się rozwijało. No i w tym sezonie było fa- fajny był ten sezon, nawet spoczko, poznajemy nowych bohaterów. Um, więc ja nie wiem, ale dałbym ten sezon na mocną dwójeczkę, ponieważ pierwsze sezony są zawsze najlepsze, ale na razie nie, więc teraz byśmy mogli dać drugi sezon. Drugi sezon chyba dla mnie nie wiem co, ale był chyba lepszy.
Fajniejszy, były inne Cobra, e, inne wydarzenia i z czego co ja pamiętam, Cobra Kai chyba wygrało, tak? I nie wiem, w którym to było sezonie, ale była wielka bitka w szkole, albo może nawet w trzecim. Była bitka w szkole, była bardzo dobra. No sami obejrzcie, nie będę wam za dużo spoilerował. I no ogólnie tam nowe ten Miyagi-Do kontra Cobra Kai. I tak, no. Więc teraz bierzemy i dajemy sezon drugi. Nie wiem, czy był lepszy, ale dajmy go tak samo. Dwójeczka. Trzeci sezon. Trzeci sezon, trzeci sezon. E... Trzeci sezon też był trochę spoko, tylko Cobra Kai się rozpadło i powstały orły, coś takiego. E, więc nie wiem, na ile dać to. Mm, trochę słabsze to było, moim zdaniem, ponieważ połączyło się Miyagi-Do czy w, i ten razem, ale już nie pamiętam kiedy. I no tak. I chyba tyle, za dużo to będę wam nie spoilerował. Tam się chyba więcej postaci. Dawno to oglądałem, ale tak. Więc ja bym dał przedostatnie. Znaczy nie przedostatnie, tylko przedprzedostanie. I teraz bierzemy trzeci sezon. Trzeci sezon był chyba taki. Miguel przyszedł do... E, chyba do Miyagi-Do, dlatego, bo nagle przyszedł zasrany John Kreese i jakiś, jak, jak on się nazywał? Jak się nazywał on? Ten. Po prostu piszcie, bo ja mam skler-, sklerozę w tym wieku, tak. E, na początku, no. No dobra, co nie? To było trochę zwroty akcji. Był dobry, nie był aż taki zły. E, dużo tam się, za bardzo to tam się nie wydarzyło, ale tak, była bitka, było coś innego, więcej postaci, więcej rzeczy. Więc ja bym dał na Tą ocenę, ta. Ale teraz dajemy sezon piąty. Sezon piąty to była bójka. Nie, nie, nie była bójka, bo zawsze na końcu jest bójka, bitka. Ale ja mógłbym powiedzieć, że um, ten sezon zasługuje, bo tam Cobra Kai było wzmocnione. Oni przecież ten gość, ten John Kreese i ci ten staruch przejął Cobra Kai i w ogóle tam chcieli się ulepszyć, jakaś baba dołączyła. A? Nie, to ona później, nie. Już nie pamiętam. Kurde. What the hell? Reklamy się wyskakują, kurde. Um, więc ten sezon <coughs> był fajny. E, o, epicka walka na końcu. Nowa postać taka była już wcześniej. Czyli ten taki, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale ten, co był chyba w drugim y, Karate Kid, jakiś taki, nie pamiętam, jak się nazywał, ale tamta postać, która były złe w poprzednich częściach, są dobre. No, nie omawiajmy tego, wiecie kogo, tego dziada. To było fajne, epicka walka, to było na, na końcu. Na końcu było najlepiej, więc ja daję to na jedynkę. Tak. Dobra. Teraz ostatni sezon, który było najbardziej słabe to, że było podzielone na części. Dobra, ale już przejdźmy. Sekai Taikai. Turniej, w którym największy turniej światowy, który się odbywał w Barcelonie. Trenowali, musieli sobie sami trenować w dojo i zrobić trening, kto przychodzi tam, kto nie przychodzi, kto nie przychodzi. Najbardziej gówniane było to, że nie wiem jakby why, ale jakby dopiero w drugiej części zaczęli chyba, nie, nie w pierwszej, ja już nie pamiętam, ale jakoś tak późno zaczęli walkę w Sekai Taikai. Ta pierwsza część była najsłabsza, więc już mamy minusik, ale druga część. Teraz mamy drugą część, czyli już walka. To było trochę lepsze, o wiele lepsze. Poznajemy nowe dojo, takie ogólno. Nowe dojo, czyli żelazne smoki. Żelazne smoki. Byli O P, bardzo byli O P.
Pokonywali ich, oni byli słabi, Miyagi-Do było słabe ogólnie w tym drugim sezonie, ale jakoś sobie radzili. I nie wiem, jak do tego doszło. Nie wiem, choć do, dobra, już nieważne. Ale, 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 ale nagle się pokłócili, albo no właśnie, tak do tego doszło, że się pokłócili. Już nie pamiętam jak, ale tak zaczęli się bić i wszyscy się zaczęli bić. Kamery rozwalone, wszyscy nawet zaczęli bić prowadzącego. Było głupie. Jedna postać na końcu dydnęła. Nie będę wam mówił jaka. I nie będę mówił jak, bo mogę dostać bana na YouTubie, a wolę tego nie robić. Yy, więc to... Yy, dobra, teraz trzeci, trzecia część. Po tej dramatycznej sytuacji w Barcelonie znowu się odradzają i nagle yy, dowiadujemy się takiej rzeczy, że no cię nie, że oni wrócili chyba, tak? Do Ameryki? Nie, nie, już nie pamiętam, dziwne to było. Ale zaczęli robić te Sekai Taikai. Mniej drużyn, już chyba trzy, dwie zostały. Trzy, trzy. I nagle kapitanka drużyny Miyagi-Do zaczęła, nie zaczęła, tylko zdecydowała, żeby z- zmienić tą drużynę na Cobra Kai, do której dołączył Miguel Diaz. Więc tak. E, no i oni tam pokonali Żelazne Smoki, epicka walka. Nie, nie była epicka. Dajmy ją na tyle. Więc tyle to jest. Zostawcie suba i lajka. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Piszcie, jakie chcecie jeszcze tier listy, może z jakich serialów, jakich takich. Oczywiście niektórych ja mogłem nie obejrzeć. Ale ja się z wami żegnam i nara.